Cześć, nazywam się Tomasz Królak i jestem fizjoterapeutą w Centrum Rehabilitacji Sportowej przy ulicy Przechodniej dwa w Warszawie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam trochę o tym, czym jest e-sport i jak mądrze podchodzić do tej dyscypliny. Ale zacznijmy od samego początku, czyli czym tak właściwie jest e-sport. Jest to ogólnie rzecz ujmując rywalizacja sportowa, tyle że przeniesiona do świata wirtualnego. Branża ta niesamowicie szybko i prężnie się rozwija i niesie za sobą olbrzymie pieniądze. Szacuje się, że zarobki najlepszych profesjonalnych graczy w ubiegłym roku wyniosły blisko półtora miliarda dolarów. Do wejścia w ten świat potrzeba niewiele, wystarczy średniej jakości komputer oraz połączenie z siecią. Jednak poza tymi podstawowymi elementami, aby wznieść się na wyższy poziom i zagrać w rozgrywkach ligowych, potrzebne jest coś więcej, to znaczy trening. I tu zaczynają się problemy. Zbyt dużo czasu spędzane przy komputerze, niewłaściwa pozycja przyjmowana podczas gry, brak przerw podczas treningu, a także niewłaściwa dieta oraz stres mogą przyczynić się do wystąpienia problemów. To tylko nieliczne z wielu problemów, które napotkasz na swojej drodze podczas doskonalenia się i drogi na sam szczyt. W tym filmiku chciałbym pokazać Ci kilka ćwiczeń, które bez problemu możesz wykonać w trakcie swojego treningu, a które chociaż odrobinę pozwolą zadbać Ci o swój kręgosłup oraz stawy.
Jak mogliście zauważyć, są to dość proste ćwiczenia, a pozwolą w świetny sposób zadbać o Wasz kręgosłup oraz stawy. Są one jednak bardzo potrzebne w całościowym podejściu do treningu i sprawią, że Wasz kręgosłup i ręce będą w lepszej formie. Pamiętaj jednak, że pokazane ćwiczenia nie są dla wszystkich, a w tym całym procesie ważny jest nadzór fizjoterapeuty. Jeśli zainteresowałem Cię tym filmikiem, zapraszam do kontaktu z Centrum Rehabilitacji Sportowej w Warszawie przy ulicy Przechodniej dwa lub do odwiedzenia naszej strony internetowej. Cześć i powodzenia na polach bitew!